Część z Was tutaj być może interesuje się perfumami już naprawdę od wielu, wielu lat, a być może od niedawna, ale na przykład doskonale macie w pamięci zapach perfum, które używali wasi rodzice albo dziadkowie. A może jeszcze inaczej, może po prostu interesuje Was zapach tych starszych, a nie współczesnych perfum. Jeśli kiedykolwiek zetknęliście się z takimi, to pewnie rzuciło Wam się w nos, że pachną one zgoła inaczej niż te dzisiejsze perfumy. No i teraz pytanie, dlaczego tak jest? Co jest w tych dawnych perfumach takiego wyjątkowego, że pachną one inaczej? W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o perfumach vintage i o tym, czy w ogóle warto ich poszukiwać, a jeśli tak, to jak się za to zabrać. Cześć perfumomaniacy! Zanim zaczniemy, tradycyjnie słuchajcie, króciutkie ogłoszenie, ponieważ jak nagrywam ten filmik, to brakuje już dosłownie tylko kilku subów, żebyśmy przekroczyli barierę 2000. I być może jak to oglądacie, to już ją przekroczyliśmy, ale mimo wszystko słuchajcie, zachęcam, zostawcie suba, zostawcie łapkę w górę, dzięki temu kanał może się po prostu rozwijać. A też ja zaplanowałem dla Was taki specjalny jubileuszowy odcinek na tą okazję, więc jednym przyciskiem praktycznie możecie sprawić, że po prostu pojawi się on szybciej. No a teraz do rzeczy, jak jest z tymi vintage'ami i w ogóle jakiego typu perfumy możemy w ten sposób nazwać? No bo przecież mamy na rynku takie zapachy, które powstały już naprawdę wiele dekad temu, a wciąż możemy je bez problemu kupić, wciąż są produkowane. Z drugiej strony na przykład mamy takie, które liczą sobie 10-15 lat, a były dostępne na rynku tylko przez krótki moment i już dzisiaj mamy status unikatów. No więc słuchajcie, ja mam do tego takie podejście. Dla mnie perfumy vintage to są te, które powstały, ale też które były produkowane w poprzednim stuleciu. Czyli na przykład jeśli sobie weźmiemy taką klasyczną piątkę od Chanel, która ma już ponad 100 lat na karku, powstała w latach 20., no to dla mnie, słuchajcie, wersjami vintage są te, które były produkowane jeszcze w XX wieku. To dlatego, że przez te wszystkie lata ta formuła Chanel niejednokrotnie się zmieniała, podlegała reformulacjom. Dla kogo ten termin jest niezrozumiały, to gdzieś tutaj teraz się pojawia filmik, odnośnik do filmiku właśnie o reformulacjach, który nagrałem jakiś czas temu. No i przez te reformulacje ten zapach, który dzisiaj znajdziemy na półkach, mimo że nazywa się tak samo, nie pachnie już do końca tak samo jak wtedy, kiedy na przykład on powstawał, albo jeszcze nawet w wersje, które powstały 20-30 lat temu. No i teraz właśnie dochodzimy, słuchajcie, do clue, czyli zapach. Dlaczego jest tak, że jak wąchamy sobie takie perfumy, które mają te na przykład 30, 40 czy więcej lat, to mamy wrażenie, że pachną one inaczej, wyraźnie inaczej niż dzisiejsze zapachy. A co więcej, jak wąchamy te starsze zapachy, to często mamy takie wrażenie, że kurczę, jest jakiś taki wspólny mianownik w tych starych perfumach. No i teraz właśnie, z czego to w ogóle się bierze?
Powodów jest tutaj kilka. Pierwsze to jest to, że dawniejsze perfumy jednak różniły się trochę składnikami, które w nich używano. I mogłoby się wydawać, że to efekt tego, że dawniej po prostu perfumy były naturalne, obecnie bazują na syntetycznych składnikach i pewnie tu jest cała tajemnica. Ale słuchajcie, to jest wielki mit. To jest mit, ponieważ owszem, dawniej perfumy były bardziej naturalne, ale na naturalnych składnikach głównie bazowały te, które powstały ponad 100 lat temu, na przełomie XIX, początek XX wieku. Wtedy jeszcze w perfumach rzeczywiście mogliśmy znaleźć takie, które w 100% były naturalne. Przez większość tego XX wieku to słuchajcie, już dominowały coraz bardziej składniki syntetyczne. I jak sobie weźmiemy takie perfumy powstałe mniej więcej tak od połowy XX wieku, czyli chyba te, z którymi najczęściej mamy jeszcze okazję się spotkać, no to one już mniej lub bardziej, ale bazują na syntetycznych składnikach. W przypadku tych naturalnych, no to możemy rzeczywiście odczuć brak niektórych, ale to bardziej takie ikoniczne składniki, na przykład mech dębowy, czy składniki odzwierzęce, takie jak na przykład cywet, naturalne castoreum. Te składniki rzeczywiście ich brak w tych nowszych perfumach gdzieś budują ten efekt taki, że nie mamy już pewnych efektów zapachowych, ale jeśli chodzi o te składniki syntetyczne, to tutaj też ich użycie się zmieniało i to, jakie składniki perfumiarze mogli używać. Zwłaszcza, słuchajcie, jeśli chodzi o tak zwane białe piżma. Białe piżma, czyli sztuczne piżma, ponieważ praktycznie przez cały XX wiek perfumiarze bazowali na sztucznych piżmach. Te naturalne zwierzęce już praktycznie wtedy w europejskiej perfumerii były naprawdę rzadko spotykane i używane. I jeśli weźmiemy sobie te syntetyczne piżma, to słuchajcie, one się dzielą na tak zwane klasy. Dawniej używano przede wszystkim piżm nitrowych i to były takie piżma, które one dawały bardzo taki specyficzny efekt zapachowy. Być może gdzieś kojarzycie właśnie z tych dawnych perfum, czy na przykład z jakichś wyrobów toaletowych, że kiedyś był taki efekt specyficzny czystości, jakby te perfumy miały w sobie coś takiego, niektórym się na przykład to kojarzy z zapachem mydła, innym z takim zapachem toalety, czymś, co łączy w sobie jednocześnie zapach takiej czystości i jakiś taki lekki smrodek. I to jest właśnie taka charakterystyczna cecha tych dawnych białych piżm, które z czasem, słuchajcie, zostały wyparte, bo okazało się, że po prostu są niezdrowe i zastąpiły je inne takie nowsze klasy piżm też syntetycznych, które dalej też już mają ten taki czysty efekt, ale on już jest zupełnie inny, ma inny charakter niż te właśnie piżma nitrowe. Innym na przykład takim składnikiem syntetycznym, który mocno zmienił charakter tych kompozycji, jest na przykład lilial, o którym Wam już wspominałem, który służył do budowania bukietów akordów kwiatowych i w rezultacie dzięki niemu akordy tych dawnych kompozycji miały taki charakterystyczny, bardzo wyraźny sznyt, którego dzisiaj już nie spotkamy, bo lilial został mocno zredukowana możliwość jego użycia.
Natomiast słuchajcie, wydaje mi się, że czymś od składników o wiele istotniejszym, co zmieniło charakter tych kompozycji, jest po prostu moda. W perfumerii, słuchajcie, też mamy do czynienia z różnymi modami i trendami, którymi kierują się perfumiarze i marki perfumowe, wypuszczając swoje kolejne projekty. Więc jeśli sobie weźmiemy te dawniejsze perfumy z XX wieku, to wtedy dominowały przede wszystkim dwie takie rodziny zapachowe: fużery i szypry. Jeśli weźmiemy sobie te fougères, to one, słuchajcie, z czasem zaczęły przede wszystkim być używane do kosmetyków, głównie takich męskich kosmetyków, takich typu barberskiego, jakieś pianki do golenia, mydła do brody. I w rezultacie przestał już się ten zapach taki charakterystyczny fougère, związany głównie z tym składnikiem, słuchajcie, to jest kumaryna i ona w dużej mierze odpowiada na taki charakterystyczny, słodki efekt, który mają te kompozycje. I dzisiaj jak gdzieś poczujemy zapach takich klasycznych perfum fougère, to pewnie właśnie nam się będą kojarzyły z na przykład jakąś pianką do golenia, którą używał nasz tata czy dziadek. A szypry, no to szypry, słuchajcie, mocno zmieniły charakter przez to, że właśnie jak w poprzednim przypadku sobie mówiliśmy, z czasem ograniczono ilość użycia mchu dębowego i w rezultacie charakter tych szyprów też się zmienił. Poza tym szypry z czasem przestały być preferowane przez panie na rzecz tego, że powstała rodzina gourmand. Gourmand, czyli perfum słodkich, które do dzisiaj, słuchajcie, od lat 90., tak do dzisiaj ta moda na perfumy gourmand coraz bardziej się rozwija i większość tych perfum, które dzisiaj znajdziemy na rynku, mniej lub bardziej gdzieś właśnie eksplorują ten kierunek gourmand, zaś szypry, fougère zostały już trochę bardziej pominięte, chociaż te drugie trochę można powiedzieć, że przeżywają teraz renesans, zwłaszcza w tym segmencie niszowym. No i trzecia rzecz, trzeci element, który wydaje mi się, że dla większości z nas jest trudny do wyobrażenia i bardzo niedoceniany, to jest to, że po prostu perfumy zmieniają się w czasie. W miarę jak one dojrzewają, no to słuchajcie, ten zapach się zmienia. I teraz jeśli weźmiemy sobie taki flakonik perfum, który liczy już 20, 30 czy więcej lat, no to ten zapach w środku nie pachnie już kompletnie tak samo, jak on pachniał na początku świeżo po wyprodukowaniu. Uświadomiłem sobie, słuchajcie, jak istotny jest to aspekt, kiedy byłem we Francji, odwiedziłem takie miejsce o nazwie Osmothèque. Osmoteka to można powiedzieć, że jest takie archiwum perfum, miejsce, w którym przechowuje się w takich bardzo kontrolowanych warunkach stare kompozycje, aby właśnie zatrzymać ich proces dojrzewania. A co więcej, w tym miejscu też odtwarzają historyczne, o wiele starsze receptury perfum, właśnie po to, aby można było się przekonać, jak one mogły pachnieć w chwili, kiedy je tworzono pierwszy raz. No i kiedy powąchałem właśnie w tej osmotece takie starsze, liczące już nawet ponad 100 lat kompozycje, to słuchajcie, się mega zdziwiłem. Zdziwiłem się, ponieważ okazało się, że duża część tego efektu, który my tak właśnie kojarzymy jako ten specyficzny dla tych starszych perfum, to ona zniknęła.
I to jest właśnie efekt, wynik tego, że ten efekt to po prostu dojrzewanie tych perfum i to, jak się zmieniły w czasie, przede wszystkim jak ta zawartość perfum się utleniła, jak ta kompozycja się zawiązała przez te wszystkie dziesiątki lat. Więc to są, słuchajcie, takie trzy, wydaje mi się, najistotniejsze aspekty, które wpływają na to, że no, rzeczywiście te stare, dawne perfumy pachną inaczej niż te współczesne. I choćby właśnie z racji tego wydaje mi się, że jak najbardziej jest sens kolekcjonować, poszukiwać tych starszych perfum, zwłaszcza jeśli my po prostu lubimy ten efekt, lubimy ten efekt, który daje właśnie to, że ta kompozycja jest odpowiednio taka zmaturowana, przestarzona, że te kompozycje mają właśnie jakiś dawny charakter, są na przykład takimi klasycznymi szyprami czy perfumami fougère. No i jeśli tak, no to teraz pewnie część z Was się zastanawia, jak na przykład się za to zabrać, jeśli jeszcze nie mamy doświadczenia, to gdzie na przykład szukać tych perfum vintage, w jaki sposób, na co zwracać uwagę. Wydaje mi się, słuchajcie, że najlepiej oczywiście zacząć od portali aukcyjnych. Na portalach typu Allegro czy eBay możemy nieraz znaleźć naprawdę prawdziwe perełki. I często są one wystawiane naprawdę w okazyjnych cenach, ponieważ na przykład właściciele, wystawcy tych aukcji nie mają pojęcia o wartości kolekcjonerskich takich zapachów i po prostu chcą się ich łatwo pozbyć. Natomiast słuchajcie, kupowanie takich perfum z przypadkowych aukcji to zawsze jest bardzo duże ryzyko. Ryzyko, ponieważ my nigdy nie wiemy, w jakich warunkach tak naprawdę te perfumy były przechowywane. I tak jak powiedzieliśmy sobie właśnie chwilę wcześniej, że te perfumy na przestrzeni tych lat od produkcji na pewno w jakiś sposób się zmieniły, to już w jaki sposób się zmieniły, <laughs> to jest zawsze tajemnica. I jeśli one były na przykład przechowywane na jakimś zacieplonym strychu albo w wilgotnej piwnicy, no to jest duża szansa, że ten zapach po prostu zmienił się w sposób nieprzyjemny, mówiąc potocznie, zepsuł się. Dlatego ja polecam Wam przede wszystkim, jeśli rozglądacie się za takimi perfumami, to szukać tych, które są nieużywane, flakony są pełne, a najlepiej, słuchajcie, jeśli one są jeszcze oryginalnie zapakowane. I tak na przykład mi kiedyś dzięki uprzejmości kolegi udało się zdobyć taki flakon Polo Ralph Lauren z lat 80., który jest w oryginalnym pudełku i jeszcze, jak widzicie, on ma na sobie fabryczną folię. Dzięki temu ja wiem, że nikt nie otwierał tych perfum, że nikt ich nie używał. W środku jest pełen flakon, który nie dostał się do którego tlen, który by po prostu przyspieszył te wszystkie reakcje dojrzewania. Więc jest o wiele większa szansa, kiedy kupujecie tego typu zamknięte perfumy, że rzeczywiście ten zapach zachował się w o wiele lepszym stanie, niż gdybyście kupili na przykład flakon, który był już częściowo użyty. W tym flakonie nie wiemy teraz, czy na przykład on nie leżał na jakimś parapecie i nie był nagrzany słońcem. Więc zawsze mimo wszystko polecam Wam szukać tych takich perfum zamkniętych.
Zwłaszcza że na portalach na przykład typu Etsy znajdziecie też sprzedawców, którzy specjalizują się w sprzedaży takich starych, vintage'owych perfum i zazwyczaj to u nich możemy znaleźć najlepszej jakości, super zachowane, czy też oryginalnie zapakowane takie starsze perfumy. Minus natomiast jest taki, że często u nich ceny tych perfum są wielokrotnie wyższe. Natomiast mimo wszystko wydaje mi się, że warto tutaj dołożyć, żeby mieć po prostu pewność, że rzeczywiście to, co dostaniemy, pachnie tak, jak powinno się zestarzeć i rzeczywiście pachnie przyjemnie. I jeszcze jedna rada, jaką mogę Wam udzielić, to najlepiej szukajcie tego typu perfum we flakonach z atomizerem. Unikajcie jakichś wód kolońskich, czy na przykład wód po goleniu we flakonach typu splash, czyli tych takich, które są odkręcane i możemy skropić się perfumami bezpośrednio z flakonu. Atomizer w przypadku flakonów perfumowych jest, słuchajcie, montowany na stałe. Nie możemy go w żaden sposób odkręcić albo ściągnąć. I dzięki temu też świetnie zabezpiecza te perfumy przed czynnikami zewnętrznymi. Z jednej strony tymi czynnikami, o których sobie chwilę temu mówiliśmy, ale też na przykład przed nieuczciwym sprzedawcą, który może chcieć nam sprzedać w tym flakonie coś <laughs> bardziej współczesnego. Wiem, że to mocno ogranicza nam możliwości poszukiwań, ponieważ rzeczywiście dużo tych starszych perfum było lanych do flakonów odkręcanych. Natomiast uważam, słuchajcie, że to jest bardzo duże ryzyko i jeśli nie jesteśmy weteranami poszukiwania tego typu perfum, albo na przykład nie kupujemy ich z jakiejś renomowanej aukcji, gdzie dom aukcyjny przy pomocy eksperta był w stanie sprawdzić, co rzeczywiście znajduje się w takim flakonie, no to lepiej ograniczyć się tylko do tych, które są wyposażone w atomizer. No i jeszcze jedna bardzo istotna moim zdaniem kwestia, to jest to, jaka to jest kompozycja, na jakich składnikach zbudowano takie perfumy. Ponieważ w XX wieku z jednej strony powstało bardzo dużo szyprów opartych na mchu dębowym, czy też kompozycji ambrowo-orientalnych z żywicami, z nutami drzewnymi, przyprawami. I to są takie kompozycje, które fajnie znoszą upływ czasu, fajnie się zmieniają, ale z drugiej strony też powstało bardzo dużo wód kolońskich, kompozycji takich bardziej rześkich, aromatycznych z ziołami. No i te kompozycje mają już o wiele gorszy potencjał starzeniowy i o wiele szansa w przypadku takich kompozycji, że znajdziemy coś, co niekoniecznie w fajny sposób się zestarzało. I to tyle, słuchajcie, ode mnie w temacie perfum vintage. Weźcie proszę pod uwagę, że tak naprawdę nie jestem jakimś ekspertem w tym temacie. Raczej po prostu jak gdzieś mam okazję i znajdę coś ciekawego, to zdarza mi się nabyć tego typu perełki. Ale myślę, że tutaj wśród nas, naszej społeczności kanału, pewnie są osoby, które mają o wiele większe doświadczenie ode mnie w perfumach vintage. Jeśli tak jest, dajcie proszę znać w komentarzach, podzielcie się swoim doświadczeniem, swoimi przygodami w poszukiwaniu takich perfum, ale też generalnie, jak możecie, dajcie mi znać, słuchajcie, czy w ogóle interesują Was takie perfumy, czy kiedyś ich szukaliście, czy może macie takie w kolekcji, czy w ogóle gdzieś, jeśli się spotkaliście, to spodobał Wam się ten taki charakterystyczny sznyt związany z tego typu perfumami. I to tyle, słuchajcie, ode mnie. Dzięki serdecznie, że tu jesteście, że dotrwaliście do końca i widzimy się niebawem ze specjalnym jubileuszowym odcinkiem. Dzięki wielkie, trzymajcie się, na razie.